Ludzie mówią, że jak się przychodzi do pracy, to od razu trzeba bardzo dużo zarabiać i jak ktoś dużo zarabia, to dopiero wtedy będzie dobrze pracował. Jest takie absurdalne zupełnie, niesamowicie szkodliwe powiedzenie: jaka płaca, taka praca.
Tak. Ciekawe, że dopiero milenialsi przeczytali kodeks pracy. Pan czytał kiedyś kodeks pracy?
Nie, bo jestem za stary, jestem boomerem.
Ja też jestem boomerem, też nigdy nie czytałem kodeksu pracy.
Ostatnio czytałem taki artykuł o pokoleniu Z. To są ci młodzi ludzie, którzy teraz wchodzą na rynek pracy, którzy, zdaje się, widzą rzeczywistość trochę inaczej niż ja. Że im się wszystko należy, że pracować ciężko to raczej nie należy, że lepsza jest praca zdalna od normalnej pracy i mają taki szereg poglądów.